Gdzie są piesie rogi twoje? No bo widzisz, Lucyferze, anioł jak
Dopracowana scenografia, odpowiednie kostiumy, efekty świetlne, interesujący scenariusz. Tak w kilku słowach można podsumować efekt pracy nad przedstawieniem bożonarodzeniowym zorganizowanym przez Zespół Szkół numer jeden w Humniskach oraz Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży. Inscenizację zarówno w sobotę, jak i w niedzielę obejrzała licznie przybyła publiczność. Nie trzeba poddawać ocenie tego przedstawienia, bo sama publiczność e, nagrodziła go oklaskami na stojąco.
No, cieszę się bardzo. Było to dla mnie wielkie zaskoczenie, bo y, spodziewaliśmy się, że mniej będzie jednak tej publiczności, a, a jednak i dzisiaj, i wczoraj bardzo dopisała. Myślę, że to zasługa dzieci, bo w piątek również graliśmy jasełka dla naszych dzieci szkolnych i myślę, że oni byli takimi głosicielami tej radosnej nowiny, że warto przyjść na te nasze humniskie jasełka.
Ale nie tylko młodzież szkolna angażowała się w to przedstawienie.
No, jak mogliśmy zobaczyć, Herodem, Herodową były osoby dorosłe, bo przyświecała mi taka myśl, żeby również zaangażować osoby dorosłe, nauczycieli, tak jak panią Elżbietę Łuczycką, panią Magdalenę Chmielewską, jak również i pana Rafała Milczanowskiego, naszego kościelnego, który odegrał rolę Heroda. Myślę, że to jakoś integruje to starsze pokolenie, jak i to młodsze pokolenie właśnie gimnazjalistów czy uczniów ze szkoły podstawowej.
Przedstawienie podzielone było na pięć aktów, począwszy od scenerii piekła, skończywszy na stajence betlejemskiej. Podczas antraktów kolędowała parafialna schola wraz z solistami oraz duetem instrumentalnym.
Truchleje zła moc. Nikt dziś dłoni nie umknie wrogowi. Win mogą Nie lękać się kar. Wielka miłość w maleńkiej osobie.
Panie dyrektorze, dzisiejsze przedstawienie to bardzo dobry przykład dobrej współpracy pomiędzy szkołą a Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży.
Rzeczywiście udało nam się stworzyć przedstawienie, no myślę ciekawe. Cieszę się bardzo właśnie z tego powodu, że oprócz naszych dzieci, uczniów przed, do przedstawienia zaangażowali się przez, e, członkowie Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, dzięki czemu to przedstawienie jest no, bardziej dojrzałe, bardziej dorosłe, pełniejsze. A poza tym rzecz no, niebagatelna, ono e, niesamowicie łączy, jednoczy społeczność Humnisk, m, która, no, w której czasami trudno było coś zorganizować. Ale przedstawienie jasełkowe ma to do siebie właśnie, że zawsze chętnie znajdują się dzieci, młodzież, która chce w nim uczestniczyć. Trzeba tylko, trzeba tylko rzucić im pomysł, pomóc w organizacji, spiąć to wszystko tak, by efekt był, no tak jak dzisiaj, sądząc po ilości osób, które odwiedziły szkołę i wczoraj, i dzisiaj, przedstawienie się podobało i cieszę się, że nasze dzieci no, przeżywały takie chwile ogromnej satysfakcji, że ich praca, ich wysiłek, zaangażowanie przyniosły takie wspaniałe efekty. To jest bardzo ważne dla wychowawców, nauczycieli, bo to jest niesamowicie istotne w procesie wychowania. Pokażmy im inne działanie, wychowujmy poprzez przeżycie, zaangażowanie same piękne wartości, które idą no, wraz z przesłaniem bożonarodzeniowym. Nadzieja, miłość, uczciwość, to co najpiękniejsze. Chcielibyśmy tak kształtować tych młodych ludzi, żeby w przyszłości wyrośli właśnie na dobrych ludzi, dobrych obywateli.
Młodzież trzeba pochwalić odnośnie tego przedstawienia, ale scenografia również była imponująca.
Rzeczywiście ogrom pracy osób w to zaangażowanych, nauczycieli, księży, obsługi szkoły, ludzi dobrej woli także ze wsi, którzy wsparli to finansowo, organizacyjnie również. No i jest efekt. Jeśli się podobało, to, to cieszymy się, o to chodziło.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię, bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię, bezcenny ich Czar.